Yo, dookoła mnie pandemia. Uwierz mi, to nie herezja. Ciągle jest nadzieja. Nominacja od Kufiego i Macieja. Dzięki. Lecimy. Hot 16 started by the Solar. Dzisiaj wpłacamy ten dolar. Wspólnie ugasimy koropożar. Niech już kończy się ten koszmar. Pozdro Sławin Team Familia. Kiedyś w głowach tylko piłka. Znów zagramy. Serce mocno ściska. Nie na pół gwizdka. Sprawa oczywista. Kiedyś piękny maj. Z ziomeczkami uderzamy w rajd. Dom numero uno gang. Nutkę zapodaje Kuba Karp. Intercontinental bajer. Myśli przelane na papier. Marny ze mnie raper, chociaż kocham światła kamer. I teraz moje Hot 16 nominacje. Emilo, MC Rafciu, Kamilo, Kolibrowy Skład, Johnny Jaskółka, Sławin Ekipa, Bronowice Team, Marcino, Pawlo i wspomniany Kubon Karpiu, pan Kubon, Dom numero uno. Pozdrowienia. Tu, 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 du, dum. Tu, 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 du, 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 dum. Tu, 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 du, tu, du, dum. To był mój Hot 16 Challenge. Domino na majku, Domino na mikrofonie. Pozdrawiam wszystkich. Elo.